Rozpoczynamy wystawę malarstwa Erny Schmidt - Caroll. Jest to artystka niemiecka, tworząca głównie w pierwszej połowie XX wieku, pochodząca wprawdzie ze Śląska, konkretnie urodzona w Nysie, ale pierwszy etap swojej działalności, pierwsza połowa XX wieku, czyli do II wojny światowej, działająca głównie w Berlinie, tam tworząca. Z naszym terenem artystka o tyle związana, że spędziła część okresu wojennego na naszym terenie, konkretnie w ówczesnym Herichsdorfie, czyli dzisiejszym Malinniku. Przebywała tutaj u swojej rodziny, malowała również pejzaże naszych okolic, czyli głównie okolice Cieplic, Staniszowa, Sobieszowa.
Wystawa bardzo ciepła, urokliwa, wielotematyczna. To dobra artystka, która studiowała u Arno Buscha we Wrocławiu, a potem także w Berlinie u Emila Orlika. Znamy jej profesorów. Jej samej wcześniej, jej twórczości nie znaliśmy. Dzięki jej rodzinie poznajemy ją samą i cieszę się bardzo, że możemy właśnie w czasie świąt i na początek nowego roku pokazać taką miłą, sympatyczną wystawę i autorkę, która miała bogatą twórczość. To nie cała jej twórczość, to wybór jej twórczości. Wiele jej prac zginęło także w czasie wojny, właśnie tutaj w Cieplicach uległy rozproszeniu, ale chociaż przez tak krótki czas uda nam się w jakiś sposób ją poznać bliżej, przybliżyć mieszkańcom Jeleniej Góry, turystom twórczość osoby, która właśnie tutaj na Dolnym Śląsku przed wojną i w czasie wojny mieszkała.
Meine Tante ist in Schlesien aufgewachsen, ist Bestatt ist in Neiße aufgewachsen.
Moja ciotka urodziła się w Nysie, studiowała we Wrocławiu, a potem pracowała jako profesor w Berlinie i tam tworzyła w 20.
Sie besuchte die Kunstakademie in Breslau, das war der Start, und hat dann später in Berlin gearbeitet.
latach przede wszystkim. A w 1943, jak było bombardowanie Berlina, to ewakuowali obrazy właśnie tutaj do Cieplic, do dzisiejszego Malinnika, Herichsdorf to się nazywa po niemiecku.
1943 wurde die Kunstschule in Berlin bombardiert und sie kam nach Hirschberg, beziehungsweise nach Jerischdorf bei Bad Warmund.
I ona tą ostatnią fazę wojny tutaj przeżyła. Obrazy zaginęły, ale mam nadzieję, że ktoś je gdzieś ma i my nie chcemy odbierać, tylko chcemy zrobić wykaz twórczości i bardzo byśmy prosili, żeby ludzie się zameldowali, jeżeli ktoś ma o tym nazwisku, bo chcemy tylko do wykazu dołączyć.
Dort hat sie das Ende des Krieges fast erlebt. Wir sind kurz vor Einmarsch der Russen geflohen. Und ich fand, dass eigentlich diese Arbeiten doch auch in Schlesien gezeigt werden sollten, denn schließlich war das der Ausgangspunkt ihres Lebens.